Sytuacja z 94. minuty meczu Polska-Czarnogóra na długo zostanie w pamięci polskim kibicom, ale pewnie przede wszystkim Kubie Błaszczykowskiemu. Kubo, tobie chyba taka sytuacja się jeszcze w piłkarskiej karierze nie przytrafiła, żeby cieszyć się po golu. Ogromna radość i za chwilę dowiadujesz się, że bramki nie ma.
No niestety, to była pierwsza taka sytuacja w mojej przygodzie z piłką i mam nadzieję, że ostatnia, bo takie nastroje emocji, jakie miały miejsce właśnie w tej 94 minucie, no, skończyły się emocjami negatywnymi, które w sumie towarzyszą do dziś.
Powiedz, bo często pyta się o atmosferę panującą w kadrze, to takie dosyć popularne pytanie, natomiast tak szczerze teraz to atmosfera jest bardziej taka już rozprężająca, rozluźniająca, czy jeszcze gdzieś tam myślicie, że może cały czas są te szanse i cały czas się mobilizujecie?
Znaczy, wydaje mi się, że po tym meczu właśnie przede wszystkim zostało takie w głowach te negatywne emocje, bo jednak z tego, co ja sobie przypominam, nie było jeszcze takiej sytuacji, bynajmniej odkąd ja jestem w tej reprezentacji, żebyśmy strzelali bramkę w tak ważnym meczu w 94 minucie. Jednak ta bramka została nieuznana i ten remis w tym meczu no, nie jest dla nas pozytywnym wynikiem i wydaje się, że ten awans do Brazylii troszkę oddala się. Chociaż tak jak to mówiłem po meczu z Mołdawią, że zawsze trzeba wierzyć, nawet jeżeli są czysto teoretyczne szanse. I teraz spokojnie przygotowujemy się do tego meczu z San Marino i będziemy robić wszystko, żeby te następne dwa mecze wyglądały tak samo, jak to miało miejsce w meczu z Czarnogórą. Uważam, że w tym spotkaniu zagraliśmy dobrze.
Wydaje się, że po cichu następuje taka zmiana pokoleniowa w reprezentacji Polski. Uważasz, że to dobry moment na to, żeby Waldemar Fornalik być może pozostał dalej i pracował z kadrą i tworzył to, co rozpoczął, czy gdzieś tam pewien etap się jednak kończy po tych eliminacjach?
Wydaje mi się, że to bardziej pytanie do pana prezesa, czy do ludzi, którzy zarządzają związkiem. Ja jestem piłkarzem, staram się wykonywać swój zawód jak najlepiej i zostanę przy tym.
Ty w reprezentacji grasz już od dłuższego czasu, przeżyłeś jakby już sporo wzlotów i upadków, ale gdzieś tam cały czas się nie udaje osiągać tych celów, o których pewnie się myśli. Jak ty się z tym czujesz jako doświadczony zawodnik grający w kadrze?
Tak jak pan powiedział, no, były wzloty i upadki, awansowaliśmy na Mistrzostwa Europy w 2008. Później nie udało się w 2010 awansować, później graliśmy Mistrzostwa Europy 2012 i w sumie dopóki nie zdobywasz medali bądź nie osiągasz jakichś takich spektakularnych sukcesów, to zawsze albo w większości przypadków będzie to wszystko odbierane negatywnie. I na pewno W pewnym sensie brakuje troszeczkę też człowiekowi właśnie takiego stempla w reprezentacji, żeby mógł powiedzieć, że te wyniki były dobre.
To tak na koniec, we wtorek z San Marino, jedziecie tam po pewne gładkie zwycięstwo i co, będziecie chcieć strzelić jak najwięcej goli, żeby zadowolić kibiców?
Oczywiście, że tak. No, że chcemy wygrać to spotkanie najwyżej, jak się będzie dało i będziemy dążyć do tego, co sobie założyliśmy przed meczem.
Dziękujemy serdecznie. Jakub Błaszczykowski, kapitan reprezentacji Polski, był gościem Orange Sport.